Witam, dzień dobry.
Tarjous kaljasta. Kun ostaa yhden kaljan, niin saa Kyllä sinulta on noin nuoreksi mieheksi ihan miehen otteet tuohon kaljan juontiin.
Jestem uprzejmy. Od nie wiem ilu godzin. Ale już jest pewno ciekawa historia. Tak, dziś jest impreza i skoro to jest... Dokładnie jest 20, a impreza się zaczyna chyba o 20. Więc jedźmy, zróbmy imprezę. Znaczy, jedźmy na imprezę. Pijem piwo. Jesteśmy gotowi w pełni na walkę. O zegarek. Oczywiście. Także spokojnie, wszystko jest. No, jedynka się... No. No nie. No i wsteczny. To jeden napęd mam, ale taki... Dwa. No. Albo nie. Jesteśmy spóźnieni, tylko jakąś pewnie godzinę. Dobra, jest ten dzban. Jest. Dobra. Pakujemy sobie kraty piwa, bo będzie ostre bieganko tutaj i... Siema. O ty kurde. O! To czy to wezmę? Czy pensję też mogę? Nie. Ale o to chodziło dokładnie. Jednak ten. W łeb się łatwiej wali. Nie, nie umiem tej strategii. Jak to są drzwi? Ja ślepy jestem, ty. O. Nic nie widać.
Mi się nie chce. No nie rozetnę się. No jest tam, dobra, coś tam z nim zagram chwilę. Mogę tu spać? Chyba jak wygram dom, to będę mógł. I teraz zrobimy tak, zrobię sobie quick save'a. O nie. Dobra, tam najważniejsze rzeczy wypadły. I ten, w takim razie to. I to, dobra. Gramy o auta. Dobra, dajesz. Zarąbię cię, mam nadzieję. I potem śmietnik mój. Śmietnik wygram twój. O! O dom. Bo chcę mieć tu spa. Albo jednak nie. Pieniądze. A 200 co zagram. O nie. Już? Znowu 200. No to już O! Tak miło.
No, może wygram. Znowu? Dobra, kurwa. Całe moje pieniążki. Może podwoję swoje pieniążki. Jak nie, to nie, ale tak to tak, dajesz. O! Trafiło się ładnie. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Mam nadzieję, że tak. Co on ma? Oj. Przegrałem. A nie, wygrałem. <laughs> Jesteśmy bogaci. Wygrałem. O cholera. Ja pierdzielę, podwoiłem swój majątek. Je. Ale super. A czemu mogę tu spać? Podwoiłem. O kurde, dobra, idę spać tutaj. Podwoiłem swój majątek, słuchaj ta. Ja pierdziu. Mamy teraz 8400. Co? Okej, nieważne. Ja to szybko wszystko zabieram, ale sukces. Ja. Sukces. Ja wiem, że nie brzmi jakoś zadowolony, ale jest 21:30, więc nie chcę nikogo budzić. Dobra, mamy wszystko. Kto by sobie wyobrażał, że wygram takie pieniążki? 8400 w tym momencie mamy. Ja tu mogę już w sumie robić... Remont generalny mógłbym robić, mógłbym się w sumie na rally przygotować, mógłbym wszystko już zrobić w sumie teraz. Kurna. Tyle pieniędzy. Co z tym teraz zrobić teraz w sumie tak? Już mam... O właśnie, już mogę zapłacić w końcu za moje dostawę. Ciekawe, kiedy ona przyjedzie w sumie. 4. Mieliśmy 400, 100? Nie wiem, skąd się te 300 dodatkowo wzięło. Ale uważam to za sukces.
Ech. Deszczyk. Nie, czekaj, to jest śnieg bardziej. Tego już nie ma. O. I dobrze, że go nie ma, nie lubię go. No i już, i gdzie mi poznikała? Co ja tam miałem jeszcze? O, tam latarka jest. Dobra. W takim razie, po tym bardzo wysokim sukcesie, wracamy do domu. No to Satsuma się naprawi szybko. O! Idziemy zobaczyć, ile kosztują części. A i jeszcze sobie odłożę parę rzeczy tutaj. Szczególnie to. I to reszta idzie do domu. No to Satsuma overhaul będzie robiony. Znaczy, nie wiem, jak to w sumie powiedzieć. Ale będziemy na pewno wymieniać części, malowanie to. Malowanie to bym tam. Nie. Drogę to jest malowanie, także. A.
Vittu.
To jest taki lekki problem trochę.
Wszystko zniknęło. Ta, mod został kompletnie zepsuty. Już nic nie działa. Także... Co teraz? Teraz tak. Będę musiał niestety użyć cheatów, żeby tam się dostać do środka i zabrać wszystkie moje rzeczy. Bo jak widać, one tu wszystkie jeszcze są. A dom nie istnieje, więc muszę to wszystko wziąć i generalnie taki problem mamy. Lekki. Że to, wracam jak ten, jak zdobędę wszystkie rzeczy ze środka. No cóż, apartamentu nie ma. Mieszkamy w garażu. Nie myślałem, że dojdzie do tego. Niestety. I tak musielibyśmy sobie zapłacić teraz. Jeszcze teraz kanapy nie mamy nawet w sumie. No cóż, mieszkamy tutaj. W tym śmietniku. Niestety jest to śmietnik kompletny i... A nie dom. Na pewno nic co. No cóż. W tym coś jest? Ciekawa notatka. No. Czy bierzemy coś do środka? I mieszkamy tutaj teraz. Chyba mamy pieniądze, ale nie mamy domu. Czyżby moja Satsuma była teraz? Okej, jednak nie.
Ale ja chcę coś sprawdzić, chwila. Jednak zapomniałem, co chciałem sprawdzić. A jednak już mi się przypomniało. Tak, doszło do tego. No, już wiem. Jadę po kanapę w takim razie. I nie tą Satsumy. To Satsumy to się zajmiemy kiedy indziej, a teraz to mnie interesuje bardziej ta, która ona tam. Ona jest na złomie. I interesuje mnie zdobycie jej. Najgorsze jest to, że nawet wody nie mam teraz, ani jedzenia. Wodę to wiem, gdzie zdobyć jeszcze, ale jedzenie to już gorzej, szczególnie, że teraz jest... No jedno mamy tam. No cóż. No. No, jest to jakiś sposób na oszczędzanie pieniędzy, ale... Ech. Jednak ten apartament to było coś. I kilie się chyba zrobiło. Weź mi z tym, Jezu, ile to jest syfa niepotrzebnego. Ja to tu mam, o, światełko. Takie o, skromne. Sobie będę tu mieszkał.
Jedzenie jest, o, proszę bardzo. Widzisz, o tu ten LED. Czy to jest neon? To jest tuba. Do Satsuma. I teraz się będzie świecić. Albo nie. No, paliwa w tej sumie nie mam. To jest kompletny szrot. Pójdę spać. Nie ma tutaj już co robić za bardzo. Trzeba zjadać to wszystko. Bo potem nie będę miał. Dobra, idę spać. Trochę się prześpię. Nie mam nic do roboty.
Ai, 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 ai.
O, już 16. No i widzicie, jak przy... Pierwsza klasa. Kawę to trochę ciężko kawę robić, ale to mleko jest do wywalenia. Masz. Nie mam nawet za bardzo jak się zmęczyć, także nie wiem w sumie, co ja mam robić teraz. No. Usiądę sobie. Było świetnie. A już się popsuło. Mam teraz piwo. Mieszkam w szopie jakiejś, w garażu bardziej. Ten oto pojazd jest niesprawny i dopiero jutro będę go mógł naprawić. Jest świetnie. Albo w sumie mogłem go i dzisiaj naprawić, bo ten gościu był, co używane części sprzedawał. Taka jest prawda, ale to jest nieważne. Dobra, robię ten quick save, bo pełnego zapisu nie mogę tutaj zrobić, niestety. Nie ma tutaj, jak widać, kibla. Także idę spać. W prawdziwym życiu też. Więc no. Dziękuję za oglądanie. Żegnam. Do widzenia.